Benny Animations polskie. Nie mogłem pojąć, dlaczego przełożona dziwnie na mnie spojrzała, kiedy powiedziałem, że idę do pokoju 14 uciąć komara. Przecież nie było w tym nic dziwnego, kiedy ktoś z nas rozkładał nosze w jakimś pokoju, żeby zdrzemnąć się w trakcie nocki. Pracujemy przez 12 godzin z rzędu i mamy jedną długą przerwę w połowę zmiany na odpoczynek. Jeśli bardzo chcesz, to śmiało, powiedziała, marszcząc brwi. Och, Sharon, to świeżak. On nie ma bladego pojęcia o tym, wtrąciła Jody, jedna z pielęgniarek. Sharon odwróciła się i spojrzała na nią. Ach tak, masz rację. Widocznie nikt ci jeszcze nie powiedział. Że niby co? O co chodzi z tą 14? Zżerała mnie ciekawość. To był ostatni wolny pokój na piętrze. Pozostałe miejsca były pozajmowane. Sale konferencyjne, schowki i tym podobne. Jednym słowem wszystkie, gdzie można rozłożyć nosze i walnąć w kimę. No cóż, każdy, kto tu pracuje, uważa, że tam straszy, powiedziała Sharon. Myślałem, że jaja sobie robi. Zresztą ludzie pokroju Sharon, którzy twardo stąpają po ziemi, na pewno nie wierzą w takie bzdury. Serio? Zaśmiałem się pod nosem. W ogóle nie wierzę w takie rzeczy. Wszystko da się racjonalnie wytłumaczyć. Kiedyś widziałem film dokumentalny na ten temat. Był fascynujący. Pokazywali tam ludzi, którzy wyobrażali sobie Bóg wie co i potem wmawiali, że to prawda, dodając do swojej historii postacie takie jak duchy czy demony. To wszystko zgraja skończonych kłamców. Coś jak ludzie od porwań UFO. Serio wierzycie w takie rzeczy? Popatrzyły na siebie, jakby komunikowały się telepatycznie. Pracowałem tam dopiero od jakiegoś czasu i jeszcze nie porozumiewałem się z nikim bez słów. Wtedy jeszcze czegoś nie wiedziałem. Że należy słuchać ludzi, którzy robią coś dłużej od ciebie. Z reguły wiedzą lepiej niż ty, a w szczególności jeśli jesteś żółtodziobem jak ja wtedy. Znaczy wiesz, jak na mnie wierzysz, to może spróbujesz. Ej, nie róbcie mu tego, to nie w porządku, rzucił ktoś z oddali. To był Liang, gość, który też pracował tam przez dłuższy czas. Lepiej sobie daruj, Jason, to nie jest dobre miejsce na drzemkę. Miałem zaufanie do Lianga, więc rozczarowało mnie, że wkręcał mnie jak inni. Mieli bekę z żółtodzioba. Może sami chcieli zająć moją pryczę i dlatego opowiadali mi te bajki, pomyślałem. Spoko, czaję, jestem w tym nowy, ale serio nic mi nie będzie. Jestem totalnie wyluzowany.
Liang starał się przemówić mi do rozsądku, ale spuściłem go po brzytwie. Sharon i Jody dały se siana. Siedziały w ciszy, czekając na rozwój sytuacji. Wyśmiałem je w myślach. Poszedłem do schowka po koce i zabrałem je do pokoju. To był pokój dwuosobowy z dwoma łóżkami. Łóżeczka lśniły czystością. Aby zmienię prześcieradło, pomyślałem, i nie będzie trzeba robić przemeblowania, żeby weszły nosze. Tak będzie łatwiej, pomyślałem. Wyłączyłem światła i położyłem się w łóżku obok drzwi. Pokój był cichy i zaciemniony. Usnąłem jak niemowlę. Miałem okropny sen. Ktoś stał nade mną i patrzył, jak śpię. Dokładnie wiedziałem, gdzie jestem i czułem się obudzony, pomimo iż wciąż spałem. Próbowałem podnieść ramiona, ale były bezwładne. Miałem paraliż senny i czułem przerażenie. Próbowałem spojrzeć w górę, ale nic z tego. Jedynie widziałem zarys czegoś, co było olbrzymie i wrogo nastawione. Przemawiało do mnie agresywnym tonem, aż w końcu zaczęło krzyczeć. Serce waliło mi jak młot, kiedy uświadomiłem sobie, że to coś chce mnie dorwać. Chciałem wstać, ale na próżno. Wpadłem w panikę, warlając się po łóżku, aż w końcu, na całe szczęście, przebudzenie. Uświadomiłem sobie, że to tylko sen, to wszystko było snem. To z pewnością produkt mojego przepracowanego umysłu. Ale dlaczego nadal czuję panikę i zagrożenie? Czułem się, jakbym miał za chwilę umrzeć. Przez kilka chwil pokój pozostawał ciemny i cichy, aż nagle słyszę, jak ktoś obok mnie odcharknął ślinę w kompletnej ciemności. Poczułem dreszcze na plecach. Byłem kompletnie rozmontowany. Kurtyna obok została zaciągnięta, kiedy spałem, zasłaniając sąsiednie łóżko. Chciałem wierzyć w to, że to jakaś pielęgniarka weszła i położyła się obok mnie, ale przeczucie mówiło mi co innego. Coś było nie tak. Musiałem rzucić okiem. Wyjąłem latarkę i spojrzałem z przerażeniem w oczach. Wpierw nic nie zobaczyłem, ale potem ujrzałem rękę powykręcaną i krwawiącą. Cera zzieleniała, czarna i pognita. Ciągnęła za kurtynę. Twarz spoglądająca na mnie z drugiego łóżka nie była ludzka. To było coś złego, coś, co zaplęgło się tutaj i czego w ogóle nie powinno tu być. Abominacja, okropna, zła rzecz przyczajona w miejscu, w którym ludzie powinni wracać do zdrowia. Krzyknąłem tak głośno, że zbudziłem całe piętro. Wystrzeliłem z pokoju. Potknąłem się i potłukłem całe biodro. Skończyłem w koszu na pranie obok drzwi. Zerwałem się i wybiegłem ze szpitala. Moja noga więcej już tam nie stanęła. Nie mogę znieść myśli o przebywaniu z tym czymś w jednym budynku. Jeśli to dalej tam jest, ja nie wrócę tam za Chiny i pół Ameryki, a już na pewno nie jako pacjent. Pacjenci zawsze się uskarżali na problemy ze snem w tym pokoju. Na ich miejscu wezwałbym lekarza i poprosił o pawulon, gdybym miał tam spać.
Teraz już rozumiem, dlaczego nikt nie chciał postawić nogi w pokoju numer 14. Benny Animations Polskie.